Po raz dwudziesty trzeci w Lesznie odbędą się Dni Kultury Chrześcijańskiej. Ich hasło to bądźcie jednej myśli i żyjcie w pokoju. Organizatorem wydarzenia zaplanowanego od środy szóstego listopada do niedzieli dziesiątego listopada jest Klub Inteligencji Katolickiej i Miejska Biblioteka Publiczna. W środę w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża o dziewiętnastej piętnaście odbędzie się spotkanie z Tomaszem Kaczmarkiem, który opowie o parafii w Murkowie. W czwartek o siedemnastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej Przemysław Wojciech z Muzeum we Wschowie przybliży temat najstarszej kapsuły czasu odnalezionej we Wschowie. W piątek ósmego listopada o siedemnastej także w bibliotece odbędzie się słowno-muzyczna wieczornica patriotyczna. W sobotę o siedemnastej w kościele Świętego Krzyża wykład Adamie, gdzie jesteś wygłosi go teolog Zenon Jachimowicz. Dni zakończą się w niedzielę dziesiątego listopada w kościele Świętego Antoniego o jedenastej trzydzieści występem chóru z Bukówca Górnego.